Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Nocur, a to druga część serii Top dziesięć najlepszych sekretnych miejsc na mapach w całej serii gier Farming Simulator. W dzisiejszym odcinku znajdzie się naprawdę wiele miejsc, o których nie mieliście pojęcia, ale też dużo osób w komentarzach pod poprzednim materiałem podpowiedziała mi o wielu nowych ciekawych miejscach. Tak więc nie przedłużając, zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę, piszcie również komentarze, bo jestem ciekawy waszego zdania, co sądzicie o tych miejscówkach. No i jak już wcześniej wspominałem, zostawcie subskrypcję, ponieważ zbliżamy się do bariery pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Wtedy wyjdzie bardzo ciekawy specjal, także warto, moi drodzy, także ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Labirynt w kukurydzy. Na mapie Elm Creek na górze mapy znajduje się labirynt z kukurydzy. Obok tego labiryntu możemy również ujrzeć bardzo starą, rozpadającą się stodołę, która to jest bardzo zarośnięta. Owy labirynt nie wyróżnia się niczym szczególnym. Na jego końcu nie znajdziemy skarbu, ale co do niego to ciekawostką jest to, że gdy raz skosimy ten labirynt z kukurydzy, to on nam już nie odrośnie. Sprawdzałem to w jednym ze swoich materiałów. Numer dziewięć. Czerwona haczka. Na mapie Goldcrest Valley Farming Simulator siedemnaście, na środku wysepki, która to znajduje się w stawie, możemy znaleźć haczkę pomalowaną całą na czerwono. Jest to o tyle dziwne, że przecież żaden przedmiot nawet z narzędzi w całym farmingu nigdy nie był w jednym kolorze. Znając Giantsów, to ta haczka coś oznacza i bez powodu się tutaj nie znalazła. Jeżeli wiecie coś dokładniej na ten temat, to zostawcie komentarz pod tym filmem. Numer osiem. Ruiny zamku. Na mapie Hound Bayeron w Farming Simulator dwadzieścia dwa w lesie, na górze mapy możemy natknąć się na ruiny bądź też pozostałości po jakimś zamku. Dodatkowo na tych ruinach znajduje się jedna ze znajdziek. Owe ruiny pokazują nam, że w przeszłości w tym miejscu mógł stać jeszcze jakiś zamek, oprócz tego, którego mamy na środku mapy. Numer siedem. Park. Park na mapie Westbridge Hills może nie jest jakiś tajemniczy, ale jest to dosyć ciekawe miejsce, na którym to znajdziemy jakieś zabytkowe armaty, czy też dziwne pomniki. Na środku znajduje się fontanna. Jest to z pewnością miejsce, w którym to gracz może odpocząć i się zrelaksować. Numer sześć. Kino samochodowe. Zostańmy jeszcze na chwilę na Westbridge Hills. Niedaleko parku możemy natknąć się na równie ciekawe miejsce, czyli na kino samochodowe. Mamy wypisany na tablicy również tytuł filmu, jak i budynek razem z billboardem, na którym to będzie wyświetlany, opisywany na tablicach film. Numer pięć. Kemping i wózek golfowy. Miejsce to nie byłoby jakieś tajemnicze, gdyby nie to, że za tą przyczepką kempingową znajduje się kolejny wózek golfowy. Należy on prawdopodobnie do właściciela mieszkającego w owej przyczepie. Wózek ten możemy znaleźć na wysepce po drugiej stronie rzeki. Numer cztery. Zamek. Farming Simulator dwa tysiące jedenaście możemy natknąć się na dosyć ciekawy zamek. Jest on w całości i raczej nie są to pozostałości. W środku jest on pusty, jedynie co możemy tam znaleźć to butelkę, która jest jedną ze znajdziek. Na ten zamek dostaniemy się najlepiej wspinając się po górze.
Numer trzy. Wyciąg. W tej serii nie mogło zabraknąć wyciągu, na którym to po wjechaniu możemy oglądać mapę z poziomu czterech lornetek umieszczonych na każdym rogu. Na środku tego wyciągu znajduje się również wielki kompas. Dodam tylko jeszcze to, że szkoda, że nie możemy z tych lornetek patrzeć w dowolne punkty na mapie, ponieważ grając na multiplayer mielibyśmy stałą kontrolę nad graczami grającymi z nami. Numer dwa. Meteoryt. Nie każdy o tym wie, ale na mapie Hegenstedt w Farming Simulator dwa tysiące trzynaście pomiędzy polem dwadzieścia trzy a polem trzydzieści dwa po znalezieniu odpowiedniej liczby podków między godziną dwunastą a pierwszą w nocy mogliśmy się natknąć na meteoryt. Meteoryt po prostu spadał z nieba właśnie między wcześniej wspominanymi godzinami, ale jak już mówiłem, tylko pod warunkiem, jeżeli zebraliśmy odpowiednią liczbę podków. Zdaniem widza w komentarzu musiało być to pięćdziesiąt, ale ja osobiście nie powiem wam dokładnie, ile trzeba mieć, ponieważ nigdzie to nie piszę. Meteoryt poza tym, że świeci i wydaje dziwne dźwięki, to nic innego nie robi. I nie, moi drodzy, to nie jest mod. Owy meteoryt faktycznie był easter eggiem w Farmingu trzynaście. Nawet w plikach gry, jak dobrze poszukacie, to znajdziecie plik z dźwiękiem tego meteorytu. Numer jeden. U F O. Kolejna pozycja i kolejny easter egg, który uważany był jako mod, ale również w plikach gry jest plik z dźwiękiem, a mowa tutaj o U F O w Farming Simulator dwa tysiące dziewięć. Na mapie po lewej stronie możemy natknąć się na kamienie przypominające lub wzorujące się na Stonehenge. I cały myk polega na tym, że po odblokowaniu wszystkich osiągnięć w grze między godziną dwunastą a pierwszą w nocy powinno nam się nad tymi kamieniami pojawić U F O. Wydaje ono również dziwne dźwięki. Owe U F O po prostu przylatuje o danej godzinie, podlatuje na środek miejsca tam, gdzie znajdują się kamienie i odlatuje. Wielu ludzi uważało to za mod, ale jak już mówiłem wcześniej, U F O było podstawowo w grze. Tak więc, moi drodzy, zapraszam was do małego podsumowania. Także jak sami widzicie, starsze farmingi są dużo bardziej bogatsze w różne ciekawe miejsca i easter eggi. Jest to spowodowane prawdopodobnie tym, że twórcy nie zajmują już się dodawaniem takich mało znaczących rzeczy do nowych odsłon, chociaż moim zdaniem gra dzięki takim smaczkom staje się ciekawsza. Tak więc piszcie komentarze, co sądzicie na temat pozycji z dzisiejszego filmu, subskrybujcie kanał, ponieważ zbliża się pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, no i zostawcie łapeczkę, jeżeli materiał się spodobał. Także żegnam się z wami, mówił Nocur, do następnego, cześć, na razie.